Siemano, witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy w Polish Car Driving i sobie skończymy 32 taska. I będzie też film, jak może tam z dwóch ostatnich paczek i będą testy escorta. Przepraszam, że tak dawno nie było filmów, ale będą teraz dosyć często. Dzisiaj może właśnie będą trzy. Czyli ten z zdobywanie escorta, może nawet będzie live z tego. I potem jeszcze ten. I potem będzie film z modyfikowania escorta. Ale nie wiem, czy to będzie przypadkiem jutro, czy dzisiaj. Bo nie wiem, czy dzisiaj jeszcze mi się uda zdobyć escorta. Choć w sumie możemy sobie jeszcze zrobić 50 kilometrów. Aha, mój cel to też jeszcze 5000 subskrypcji lub 10 tysięcy, więc zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeśli wam się filmy z Polish Car Driving podobają. Jeżeli wjeżdżacie z trackerów, musicie uważać, żeby właśnie tak nie zahaczyć. Bo na przykład jak właśnie robicie trackery na czas, czyli te 6,5 minuty, no to trzeba uważać. Bo ja tak zrobiłem, byłem i jak wiozłem drugą, to zostały mi 2 minuta, ale na szczęście mi się udało za pierwszym razem. I też raczej nie będę robił tych dodatkowych zadań, bo jeśli miałem minutę, jak wiozłem 3 paczki w 7,5 minuty, no to raczej nie będę tego robił. 5 minut, 3 paczki.
Bo potem po tym będzie complete tracker delivers mint 4 minutes. 4 minutes, no. I potem 45 sekund i ostatnie Audi Engine. Tutaj nie wiem, co jest, i tutaj nie wiem, co jest, tylko tutaj wiem, co jest, bo silnik jest. Ale tam no to nie wiem. Dobra, drugie. Jeszcze cztery kursy i będzie. I będę starał się częściej wrzucać filmy. Właśnie na przykład z Polish Car Driving. Jak się zdecydujecie, jak będziecie mieli ten tracker na czas, no to nic się nie stanie wtedy. Właśnie też tak starajcie, jak przed chwilą zrobiłem. Bo to też ułatwia trochę. Jeszcze troszeczkę zostało i będzie eskorcik. Dzisiaj może nawet na live go zdobędę. Najwięcej jak mi zostanie 5 paczek. A po prostu będzie film od razu z testowania i zdobywania go, tak jak mi zostanie z dwie lub trzy paczki. Mogę to zrobić tak, że będę wrzucał tak co 2 dni film z Polish Driving. Co 2 dni.
Mówię też, w niedzielę był taki event, na którym niestety nie byłem, bo nie wiedziałem, że taki jest. Taki, że tutaj był taki tor rajdowy. Taki jakby. Trochę jeździć nie umiem. Ale jak jest OG event, to nie zdawajcie prawa jazdy. Jeszcze tak właśnie chyba przez 8 lub 7 dni, to tyle się kończy. Dlatego no, można stracić łatwo prawo jazdy na fotoradara. Więc ja zawsze sobie jeżdżę przez fotoradary szybko, dlatego no bo maksymalny mandat to chyba jest 500 zł. Też trzeba uważać, bo niektóre znaki mają kolizję. Kurde, zapomniałem się resetnąć. Tak jest o wiele szybciej. Jeszcze 3 po tym kilometry. No to jeszcze po tych kilometrach możemy sobie zrobić, że to będzie szybko tego dąża. I wtedy będzie koniec. Czekajcie. Trochę z porównałem. I trzeba uważać na takie znaki z kolizją. I też niekiedy drzewa jeszcze mają kolizję. Więc na to trzeba uważać. Tego ostatniego czasu jestem już troszeczkę lepszy w PCD. W sumie jestem 50 razy lepszy. Ale w sumie to też mam inne konto. Bo tamto niestety... Lub nie.
Kurde. Bo jak był ostatni odcinek z PCD, to w ogóle było inne konto. Teraz weź wiedzieć. Ja moim zdaniem Amax powinien usunąć te kolizje w pojazdach. Łatwo blokować się o coś. To bardzo łatwo. Na przykład tam za mną znakiem ma kolizję. Muszę jakoś wycofać. Dobra, zrobię tak. Dobra, mogę jechać. Kurde, znowu. Dobra, jadę. Jeździć nie umiem. Jeszcze będzie film za niedługo ze zdawania prawa jazdy po OG evencie. Możecie dać znać w komentarzach, czy mam ładną ciężarówkę. Auto tylko robiłem. To jest tylko jedno miejsce, gdzie się da treningować. Bo na OG evencie w Paint Shopie się nie da. Tak mi się wydaje. Ale raczej się nie da. Jeszcze tylko raz, dwa zadania. Są to no trzy lub trzy, nie wiem. Trzy zadania i będzie escort. I mam nadzieję, że dzisiaj to zrobię. Co chyba dzisiaj jeszcze będę spotykał z kimś. Więc nie wiem. Jak już to pewnie gdzieś jutro, tak mniej więcej dziewiąta. Bo na 9:45 mam szkołę. Czego się zapominam resetować? A teraz akurat tak średnio.
Ile za to dostanę kasy? 5000, to dużo. Bo właśnie za te zadania dużo się dostaje kasy. I tutaj... Nie. No tak, 5000, a za Forda Escorta 30 tysięcy. Za tą ostatnią... Za to tutaj powinno być troszeczkę więcej kasy, ale za to by było mocny silnik, ale za to jest bardzo mało kasy, bo 500 tylko. Trochę czasu minęło. Mam jedną ciężarówkę już od dawna. Tak jak można zauważyć. I też mam dużo aut. Więc za chwilę będzie kolejna limitko. I też dużo osób nie wie, gdzie jest ten kemping, więc przy okazji wam pokażę. Musicie sobie jechać tutaj do Malechówka, do Ulenbergu. I tutaj jedziecie do końca. I tutaj jest kemping. O tutaj. Zobaczcie. Dobra. Amazing Camping Location. On chyba podejrzewam, że jest też na zwykłej mapce. Chyba tak. Nie wiem. A moim zdaniem powinni troszeczkę powiększyć ten kemping i dodać jakąś przyczepę kempingową lub kampery. Wtedy by było o wiele łatwiej szukać tego. Dobra, reset. I ostatnie 50 km i find a dog easter egg. I ten easter egg jest na Sławno 40. Na zwykłej mapie chyba nie ma tego.
Ale live niedługo będzie z PCD. Ładny ten dach w środku. W sumie Scania ta najdroższa jest ładniejsza. No właśnie, już drugi raz wpadłem w ten znak Bobrowiczki, koniec. Co to mogę sobie podpalić, bo nikogo nie ma na serwerze. Bo też jest fajne to, jak będziecie jechać za kimś i on dostanie mandat, to wy nie dostaniecie. Jak macie escorta, nie wiem, czy już to mówiłem, ale jak macie escorta, to możecie się pochwalić w komentarzu. Kurde. Mówiłem, że jeździć nie umiem. Już trzeci lub czwarty raz. Dobra, zaraz będzie 50 km do zrobienia. I też jak macie paczki właśnie na czas, to nie wjeżdżajcie tutaj do Ulenbergu. Tylko sobie wjeżdżajcie o tutaj. Wtedy będzie szybciej i łatwiej. Dobra. No to jest ten escort. Bo mam też taki plan, że próbuję do końca roku mieć wszystkie auta. Na razie mam Malucha, Renault sobie właśnie kupiłem, Poloneza, Golfa, Toyotę, Audi, Orina, Mercedesa, Hyundai'a, nie, Hyundai'a nie ma.
Mam Forda, Toyota Primę, Renault, Odina kolejnego, Seata Leon, RBE3, to Audi, Volvo, jeszcze mam Hondę, mam BMK A360, znaczy A36. Mam jeszcze BMK GC30. Teraz zbieram albo na Tiguana, albo na Hyundai'a drugiego i mam jeszcze BMK GC31. A będziemy sobie jechać BM-ką GC30. Ale tutaj mam teraz 50 km. Już się nie mogę doczekać Escorta. Jak będę driftował. W sumie teraz sobie będę zbierał chyba jednak na ten. Jeśli chodzi też o te auta, to nie, że wszystkie w grze, że limitki też, tylko chodzi mi o wszystkie do kupienia. Jakby ktoś pytał, no to tutaj Sławna 40, pokażę wam jeszcze okolice. Tam taka, tutaj taka. To tutaj jest ten Dodge. Jakby ktoś nie wiedział. Dobra, teraz zrobimy to 50 km, a potem podjedziemy sobie do tego doga. Ale nie, dobra, raczej dzisiaj będzie, skoro bo teraz zostały tu takie łatwe zadania. Czyli właśnie na przykład 50 km, to troszeczkę będę musiał się namęczyć niby. Potem jeszcze ten Dodge, znaczy Dogy i jeszcze tylko te 50 paczek, ale to będzie trwało z 3 godziny pewnie. Może się przygotować na może raczej, może 3 odcinki. Czyli ten, jeszcze z testowania i tuningów, a nie, nie, nie. No tak, jednak dwa, czyli ten i testujemy eskorcika.
A to szczerze, że on będzie bardzo fajny. 30 koła dostanę za niego. A nie, dobra. O kurde. Ja chciałem aż popatrzeć, bo jestem przyzwyczajony, żeby tam podjeżdżać. A to BMK na trawie, jak się wpadnie w poślizg, na przykład właśnie już taki ruch, no to też umie driftować, albo jak się leciutko kliknie P. Kurde, ale wywalił na glebę. Bo też mam fajną rejestrację, dolar. Bo nie miałem pomysłu. Oczywiście specjal na 2000 subów też oczywiście będzie. To jeszcze mamy w parkingu. Ale tutaj ogólnie mogę wam pokazać, co się zmieniło w tym domu. Teraz jest o wiele fajniej niż wtedy, niż teraz na ogólnej mapie. O, tutaj jeszcze chyba tego nie ma na zwykłej mapie. Dobra, sobie wchodzimy. I tutaj na przykład jest o wiele lepiej, bo tutaj jest na przykład właśnie kibel, kran. Tutaj są łóżka, komputer, auto, kuchnia. Światła oczywiście działają. Myślałem, że wiatrak tu jest nawet. Samsung. Jeszcze tutaj zapaliłem w kiblu. O. Dobra. I tutaj jeszcze jest właśnie taka szafa. O. To jest Escort. Chyba tak. No i tutaj tak naprawdę jest to samo, co było w tamtym pokoju, tylko że tutaj nie ma tego. No po prostu. Moim zdaniem teraz na tej mapie, na tej nowej 0, znaczy 2.0, 2.0, to jest brzydziej w tym domu. Teraz jest ładniej moim zdaniem. Nie wiem, jakie wy macie zdanie. 4 kilometry. I ta BMK nie ma teraz, w sensie ta BMK ma tuning w silniku, ale nie kupiłem. W ogóle, ja wam ją polecam kupić, bo nią się bardzo przyjemnie jeździ. Ja ją kupiłem na przecenie za 155 w Smart Zewie.
I tam jest handlarz aut. Jak bierzecie ten kurs do Sęczkowa, o kurde, tory. Sobie zobaczymy pociąg, jak będzie przyjeżdżał. Aha, dobra, sobie nie zobaczymy. Właśnie jak jedziecie z tym kursem na Sęczkowo, Darłowo, to jedziecie sobie tutaj i tutaj trzeba to dostarczyć. O tu. I też uważajcie, bo można wypaść za mapę, bo tamte krzaki, o te krzaki, tak właśnie te, nie mają kolizji. Więc można łatwo wypaść za mapę. I to jest najgorsze. Czasem tak było w 2021 roku. Więc no. Ile kilometrów? 6. Szybko idzie. W sumie to już jest troszeczkę długi odcinek. Więc tak chyba do 10 kilometrów będzie koniec i będzie ten drugi odcinek chyba właśnie ze zdobywania z tych dwóch paczek i potem eskorcie. Bo będzie za długi odcinek i nikt nie będzie oglądał. Bo obstawiam, że on jest trwa ze 40 minut. Kurde. Czekaj. Co to jest? Ja nie wiedziałem, że tutaj coś takiego jest. Dobra, jeszcze 1 kilometr. Do 10. Sobie podjedziemy na spawna i tam sobie zakończymy odcinek.
Jak nie subskrybujecie Czerwonego Gościa, to polecam wam zasubskrybować. On nagrywa też z PCD, ale nie zmuszam. On też ma za 2 dni właśnie live'a. No dobra, 9 km też może być. Dobra, sobie zaparkujemy. O, teraz sobie pogram w inną grę. Kurde, czekajcie. To sobie pogram w inną grę, może też zrobię z tego odcinek. Później właśnie będę zbierał na escorta. Więc nara.